Masz już swój wełniany kombinezon? Zobacz, co ubrać pod spód, żeby maluszkowi zawsze było ciepło. Przy temperaturach od +5 do 0 najlepszy zestaw pod kombinezon wełniany to dwie cienkie warstwy. Pod wełnę rekomendujemy tylko naturalne materiały. My przygotowałyśmy jedwabno-wełniany pajacyk, do tego kardiganik jako zestaw numer 1, albo ewentualnie mamy tutaj spodenki, do tego golfik oraz na to kardiganik jako zestaw numer 2. Gdy temperatura spadnie poniżej zera, rekomendujemy już grubsze trochę warstwy, ale też dwie. Zaczynamy od pajacyka i na pajacyk taką bluzę. Ona jest troszkę z grubszego splotu oraz taki zestaw cienki. Mamy bluzeczka plus leginsiki i na to grubsza warstwa, czyli bluza. Gdy dochodzimy już do naprawdę bardzo mroźnych dni i śniegu, rekomendujemy już taką bardzo porządną, grubszą warstwę jako tą trzecią pod kombinezon czy kurteczkę. Dajcie znać w komentarzu, no i jaką temperaturę przygotować Wam kolejne gotowe zestawy pod wełnę.